Witam Was wszystkich serdecznie, tutaj Michał ze Świata Shishy. E, dzisiaj chciałem Wam przedstawić mm, jedną z najlepszych serii shish, najbardziej sprawdzonych w takiej średniej półki, czyli jest to marka nasza, jedna z ulubionych Aladin, seria ALUX. I to dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego jest to shisha warta jakby swojej ceny. Jest to korzystny, bezpieczny zakup, jeżeli szukamy shishy w przedziale takiej tej średniej półki, bo ona obok jakby mm, Amy, która też ma swoją serię aluminiową, i obok takiej naszej nowości belgijskiej marki Doom, to jest taka nasza pierwsza trójka najbardziej sprawdzonych, porządnych shish ze średniej półki, wykonanych z aluminium. I dzisiaj sobie trochę powiemy o tych shishach Aluxach, dlaczego je, dlaczego warto. Warto. E, więc tak, e, Aladin wypuścił serię Aluxów jakiś czas temu i ona się bardzo fajnie przyjęła na rynku, ponieważ za rozsądne pieniądze w okolicach tam od dwustu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu otrzymujemy naprawdę fajne fajki, dobrze zrobione. E, przede wszystkim wnętrze tej sziszy, możesz Krzychu też tu pokazać. Wnętrze jest wykonane ze stali nierdzewnej, czyli mamy rurkę zanurzeniową wykonaną ze stali nierdzewnej i tak samo tutaj rurka, która jest w kolumnie dymu, jest też ze stali nierdzewnej. E, większość z tych shish jest wyposażona, już sobie rozłożyliśmy, w dyfuzor, który możecie sobie regulować w zależności od preferencji waszych palenia, nie? Czy chcecie, żeby shisha pracowała ciszej, dym był bardziej przefiltrowany, wtedy sobie otwieracie dyfuzor, a jeżeli chcecie, żeby ten buch był taki mocniejszy, konkretniejszy, to sobie palicie wtedy bez dyfuzora. I właściwie wszystkie modele mają ten dyfuzor, z wyjątkiem takiego małego modelu trzysta osiemdziesiąt. Ona też ma dyfuzor, tylko troszeczkę jakby taki bardziej podstawowy, bez możliwości regulacji. I model taki troszeczkę jakby mm, Yy, tańszy właściwie nie, to jest ta sama jakość tak naprawdę, tylko się różni Captain, zresztą jest bardzo ładny design Captainów, ale, ale on jest jakby bez dyfuzora, ale ma możliwość dokupienia sobie dokręcenia. Czyli ściągamy tą końcówkę i sobie dokupujemy dyfuzor, który gdzieś tam można dokupić. E, pozostała część, czyli jak, jak nazwa wskazuje ALUX, jest wykonana z aluminium, nie? Czyli tutaj ten korpus, te elementy mamy z aluminium. Nie jest to jakby metal najwyższej jakości, ale jeżeli chcemy sziszę wykonaną ze stali nierdzewnej, to, to musimy dołożyć przynajmniej te sto do stu pięćdziesięciu złotych więcej do serii M V P, na przykład z Aluxa, gdzie już mamy wykonane to ze stali nierdzewnej V dwa A. Ale tutaj szukamy sziszy budżetowej, która nie jest za droga, za rozsądne, korzystne pieniądze otrzymujemy sziszę, która jest naprawdę dobra. Czyli ten przedział taki dwieście trzysta powiedzmy, bo większe Aluxy to tak jest trzysta pięćdziesiąt. Eee, I co? Jakby generalnie te wszystkie szisze z całej serii ALUX są porządnie wykonane i tak samo. I wszystkie polecamy, z wyjątkiem może tych małych. Je jak już, to gdzieś tam plenerek, jakbyście chcieli sobie wziąć na jakąś wy-, wycieczkę czy coś, bo tak sama w sobie jest trochę za mała. Do użytku domowego jej nie polecamy. Do użytku domowego polecamy sziszę już tej wielkości, takie czterdzieści, od czterdziestu centymetrów, czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów, ponieważ z niej się w miarę fajnie pali, dzban jest dosyć pojemny, ten dym nam się dosyć fajnie chłodzi, a tu się przegrzewa i możemy się zaciągnąć wodą. Eee, większość aluksów jest jakby na jeden wąż z klasycznym odpowietrznikiem, ale możecie u nas dokupić takie adapterki uniwersalne. Eee, nie mam tutaj, żeby Wam pokazać, ale są na naszej stronie. Takie uniwersalne adapterki podlinkujemy w opisie do filmu i wtedy możecie przerobić sobie taką jednowężową sziszę na dwa węże. Niestety wtedy się jakby upośledza opcja odpowietrzania. Jeżeli chcecie sziszę z aluksów, które mają już kilka węży, to model czwórka jest jakby największym modelem z aluksów i on ma cztery wyjścia. Ale jak szukacie czegoś bardziej kompaktowego, mniejszego trochę, to polecam model tam, jest jeszcze, y, siódemka, ósemka, szóstka, ósemka, ale siódemka jest fajny, bo nie jest za wielki, ale ma już cztery wyjścia. Yy, także dobrej jakości stal w środku, na zewnątrz aluminium, e, szisze jakby wszystkie tej samej jakości. Yy, I teraz co? Co dostajemy w zestawie? Dostajemy dobrej jakości cybuszek. To jest taki cybuch, trochę masta, trochę funnel. Aladin sobie to wymyślił. Jak na początek jest ok, w tej cenie w zestawie nada się, no ale jeżeli chcecie sobie gdzieś tam bardziej się zaangażować i sobie wyczuwać smaki pod kątem preferencji palenia, no to lepiej sobie kupić do tytoniu jakąś klasyczną mastę, a do melas beznikotynowych kamyczków czy żeli jakiś typowy funnel, bo to jest takie połączenie trochę funnela, trochę masty, Z takim siteczkiem i wtedy ta melasa nam się tutaj zbiera. Nie pracuje idealnie, ta temperaturę trzyma też tak yy, nie najgorzej, ale jak chcecie coś takiego bardziej sprawdzonego, to weźcie sobie jakiegoś Solarisa Master, jakieś Fugo Master, a Funela na przykład Duma, bardzo fajne mamy, głębokie, dobrze trzymają ciepło do melas beznikotynowych. Eee, oczywiście z shiszą dostajemy dobry silikonowy wąż, soft touch, czyli nie świeci nam się, nie przykleja. Do tego jest sprężynka zabezpieczająca, żeby wąż nam się nie zaginał i jak palimy w parę osób. Ustniczek aluminiowy, fajnie się z niego pali, leciutki, całkiem to wszystko fajnie pracuje. I co? Tutaj Wam jeszcze mogę powiedzieć. No shisha jest naprawdę warta swojej ceny. Jest to sprawdzony i korzystny zakup w cenie tam tej dwieście pięćdziesiąt trzysta pięćdziesiąt złotych. Zdecydowanie szczerze polecamy, jakbyście chcieli. Eee, fajki są dodatkowo fajnie, bezpiecznie zapakowane. Zobaczcie sobie, kartonik. Eee, tu wszędzie macie pianeczkę, wszystko jest zabezpieczone, także w transporcie możecie być bez obaw, bo ta fajka powinna bezpiecznie do Was dotrzeć, bo to wszystko jest porządnie zapakowane. W zestawie też macie sitko typu pacia. E, spoko się na nim pali, ale docelowo, tak jak polecamy zmianę cybucha na inny, to polecamy też palić na kominkach typu Kaloud Lotus. I co? Co ja jeszcze miałem powiedzieć? Coś miałem powiedzieć. Mogę sobie kartę zapisać. A, uważajcie, bo... Aha, dzbany. Generalnie dzbany są skręcane na gwint. Wszystkie. E, także to jest fajne rozwiązanie. Bez cyk, wygodne mamy. Stabilne, szczelne i tak dalej. Jest jeden model, którego tu nie mam, dziewiątka. On jest na uszczelkę akurat, montowany. Także jak preferujecie dzbany na uszczelkę, to też ma swoje plusy, to model dziewiątka. Tutaj dzbany są wymienne, wszystkie są dostępne zamienniki, póki co Aladin produkuje. A to, co chciałem powiedzieć, to uważajcie, ponieważ niektóre szisze były w dwóch seriach, na przykład czwórka, Aladin dwójka, Aladin trójka była seria zwykła, a teraz jest seria trzy jeden, cztery jeden, cztery dwa i one mają inne gwinty. Także jak Wam się stłucze dzban od starej dwójki czy tam trójki, to musicie go kupić do starej dwójki, bo jak macie dwa jeden, to kupujecie dzban dwa jeden, jak macie dwa zero, kupujecie dzban dwa zero. I co? Jak się kierujecie wyborem, to głównie design przy tych wszystkich shiszach, bo one się jakby nie różnią między sobą, to bardziej plener i tyle. To chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Dobra shisha, sprawdzona, sprzedajemy ją od wielu lat, nie mamy reklamacji na nie, wszystko się trzyma, fajnie działa. Wiadomo, jest to aluminium, może się wyjechać, no ale to nie jest shisha za pięćset złotych, tylko za dwieście, trzysta. Także jakby szczerze polecamy, obserwujcie nasz sklep, często są promocje, zawsze jakieś aluksy mamy w promocji i co? Polecamy.
Życzymy dużych buchów, smacznych buchów i co? I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę. Jak macie swoje aluksy, to napiszcie jakieś swoje doświadczenia, jak Wam się z nich pali, jakie są ich plusy, jakie są ich minusy. Subskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek, jeżeli chcecie być powiadamiani o nowych filmach i co. Dziękuję i do zobaczenia. Cześć!